Laureatem. No i pan doktor Tadeusz Peter, był prezes honorowy oddziału, członek Rady Generalnej Stowarzyszenia Mistrza. Jak zasłużony dla pedagogiki, nie muszę podkreślać, kilkadziesiąt książek, tysiące, tysiące artykułów. Co można więcej powiedzieć? Tylko pochylić głowę. No i pogratulować. Może pozwolę sobie w tym miejscu dyplom nagrody przekazać pani Irenie Sitosz. Podziękowanie. I dyplom nagrody. Panu doktorowi Tadeuszowi Peterowi podziękować. I proszę o następne książki. A wiem, że już w drodze jest kolejna. Taka gruba. Prawdaż?
No tak.
Nie mówiąc o tym, że na łamach poczytnej gazety co chwilę widzę płody pana doktora takiej ilości, że głowa mała, jeden bym zazdrościł tej wiedzy, tej mądrości i mówi o takich sprawach, o których normalnie byśmy nie wiedzieli swojego życia pedagogicznego też, prawdaż? Zresztą był włodarzem tego miasta swego czasu, z tego co wiem. A wiem niewiele, ale tyle co wiem, to wiem. Dziękując, polecam się.
No i wypadałoby podziękować. Ja się przygotowałam, bo dostałam przecież nagrodę imieniem Stefana Żeromskiego. Stefan Żeromski urodził się 14 października 1864 roku w Strawczynie. Zmarł 20 listopada 1920 roku w Warszawie. Jest to sumienie polskiej literatury. Pierwszy prezes PEN Klubu od 1925 roku. No i szkołę podstawową kończył w Psarach w 1874, Męskie Gimnazjum Rządowe w Kielcach, a studiował weterynarię, ale bywał też w Szwajcarii, w Paryżu, no, był bibliotekarzem na przykład w Szwajcarii, w Rapperswil, Polskiej Bibliotece Narodowej. A co napisał? Syzyfowe prace, Ludzie bezdomni, Popioły, Wiatr od morza, Przedwiośnie. Dzisiaj jest muzeum w Nałęczowie poświęcone właśnie jemu. Rozdziobią nas kruki i wrony, Uciekła mi przepióreczka, czy Wierna rzeka. Także serdecznie dziękuję. Jest to ogólnopolska nagroda, więc jestem dumna.
Moja koleżanka tak pięknie powiedziała o Żeromskim, wielkim naszym pisarzu. Ja chciałbym po prostu serdecznie podziękować przede wszystkim panu Eugeniuszowi za pamięć o tej działalności, którą prowadziliśmy i prowadzimy na terenie Ostródy i nie tylko Ostródy, bo sporo osób spoza Ostródy należało do oddziału Warmińsko-Mazurskiego Stowarzyszenia Autorów Polskich. Miałem również zaszczyt uczestniczenia w pracach Rady Głównej Stowarzyszenia Autorów Polskich i jestem z tego bardzo dumny. Uważam, że upowszechnienie przede wszystkim wiedzy związanej z treściami dotyczącymi przeszłości historycznej Warmii Mazur, głównie dla młodszego pokolenia, ma to istotne znaczenie. I dlatego też tym tematom poświęcam wiele uwagi. Jeszcze dzisiaj, godzinie po 20, bo muzeum organizuje dziś po prostu Noc Muzeów, odbędzie się taki wieczór poświęcony właśnie między innymi tym treściom, o których wspomniał pan prezes. Mianowicie będę mówił tam o tym najnowszym wydawnictwie, ponieważ doszedłem do takiego wniosku, że młode pokolenie powinno wiedzieć, jak wielcy ludzie urodzili się na tej ziemi. To znaczy konkretnie w Ostródzie, w powiecie ostródzkim. Nie będę tu wymieniał w tej chwili tych, których na ogół znamy, ale myślę, że warto wiedzieć również o tych, których nie pamiętamy i nie znamy, jak chociażby Michał Mauer, który był lekarzem króla Zygmunta III Wazy, a urodził się w Ostródzie, proszę Państwa. Jak wielki Jakub Fryderyk Hoffmann, który był lekarzem Legionów Polskich we Włoszech, od Tadeusza Kościuszki, naczelnika państwa, otrzymał piękne podziękowanie, uratował 4000 dzieci od ospy, a król Stanisław August Poniatowski nadał mu szlachectwo polskie. I on jest pierwszym profesorem Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Warszawskiego, a urodził się w Ostródzie. Był synem aptekarza ostródzkiego. Kiedyś zabiegałem i myślę, że będę nadal zabiegał, żeby wreszcie nasz szpital powiatowy otrzymał imię tego znakomitego ostrudzianina, wielkiego lekarza, a jednocześnie wielkiego propagatora kultury i przede wszystkim ratowania zdrowia dzieci. Dziękuję Państwu.
Teraz będzie piosenka nagrywana, więc bardzo